Gdzie cel jest prosty. Wygrać Mistrzostwa Świata z Polską. Uważam, że Mistrzostwa Świata nie zostały rozegrane poprawnie, bo wygrała Argentyna, a nie Polska. Wygrał Messi, a nie Lewandowski. Ten, a nie ten. No i zamierzam to naprawić. Ale troszeczkę inaczej. Nie pójdę na łatwiznę i skorzystam z tego, co już nam było wiadome, czyli z drużyn, które już były wylosowane, z grup, które już były wylosowane. Ja sam sobie to zrobię. Nie będę się z tym ceregielił, więc od razu cyk. E, kur. Nie będę się w to jakoś ceregielił, więc od razu cyk. Grupa G, Brazylia, Dania i Arabia Saudyjska. Dobra, mi pasuje i to będą nasi rywale. Trzeba zrobić zmiany, bo tak być nie może. Co tu się dzieje? Co tu robi Krychowiak w tym składzie? To jest dla mnie niezrozumiała e, propozycja. Na bramce będzie Szczęsny, bo, bo jest Szczęsny. Po lewej stronie będzie biegał Zalewski, na środku obrony Kiwior, mój ziomeczek z Arsenalu, Bednarek,
Cash.
Mateusz Gotówka. Po lewej stronie na ataku Przemysław Frankowski, pomocnik ofensywny będzie Szymański, defensywnym pomocnikiem będzie Krystian Bielik, kolejnym pomocnikiem ofensywnym będzie Zieliński i na prawej stronie będzie Jacob Kamiński. Jacob Kamiński. Zresztą czekaj, on jest lewy pomocnik, a Frankowski może grać po prawej. No to cyk, Kamiński pójdzie na lewo, po prawej będzie Frankowski grał, po lewej będzie Kamiński. Dobra, i na środku, na szpicy oczywiście Polak Rodak, grający w Barcelonie, Lewus, Robin Lewandowski. Zostaje. Akceptujemy ten skład i idziemy na Arabię.
Małolatki au, małolatki wschodu, małolatki au, jedna już wchodzi lasu.
Biegnij, skurwysynu. No nie! Tak jest! Mister Robert Lewandowski. jeden zero Polska. Spalony, spalony. No, co ty tam? Arabie, niemyty. Też straż do rzeki?
Tylko wstać i klaskać. Czy coś się zmieni? Nie wiem. W każdym razie... O! Będzie cyk. Dobra, Szczęsny, przytomny, przytomny. Oj. Dobrze, Matty Cash! Pięknie zadryblował tam. Mateusz Gotówka M V P dzisiejszego meczu. Nie interesuje mnie to, że lewy strzelił bramkę. Gites majonez. Zaczynamy drugą połowę. Oczekuję kolejnych bramek ze strony Polski. Fantastycznie teraz znaleziony Robercik! Ależ to byłaby bramka, gdyby to wpadło. Jasny gwint. Pięknie. Jan Bednarek? Piotrek! Musisz, Piotrek! Ależ niewiele brakowało, Piotruś. Fantastycznie, Robercik. Czyściutko. Nie wierzę w to, co robi Robert w tym meczu. Aby chowają się po domach, a my pójdziemy sobie do kościoła nazajutrz. Radośni i dumni. Mocniej tę piłkę! No i Kiwior, no misiek, nie wiem co to było, ale to było superanckie, serio. Hat-trick, trzy jego bramki, to jest już jego trzy bramki. Ha, co za frajerzy. No i koniec meczu, stało się to, co było nieuniknione. Polska zjada na kolację <clears throat> indyjskie żarcie. Lewandowski. Sędzią była baba? Po pierwszej kolejce to Polska jest na pierwszym, Brazylia ledwo co, ale udało jej się wygrać z Danią. E, I kolejny mecz właśnie gramy z nimi. Neymar, szykuj się.
Sir, get down! Sir, get down! Sir, get down! Hey! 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 To the window!
Rozpoczynamy Polska, Brazylia, Lewandowski versus Neymar. Dwa nazwiska, które przyprawiają dreszcze każdego, kto tylko o nich powie. Cel jest prosty, zaskoczyć Brazylię, bo są zbyt pewni siebie, skurwysyny. Ja nie jestem jak e, każdy poprzedni, że celem jest wyjście z grupy, a więc cel minimum i na remis walczę. Nie, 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 nie. My idziemy po złoto. Srebro nas nie satysfakcjonuje, więc cel jest prosty. Dokładnie taki. Czy na pewno jest Brazylia? Ja mam wrażenie, że jakbym grał z jakąś Ukrainą.
No. Przepraszam, złapałem raka. Fantastycznie, rozciągnięcie piłki, Frankowski. I tunel. Ależ błąd teraz defensywny. Ech, szkoda, że Lewandowski tego nie zauważył. Starość nie radość. Nie no, żartuję, on nie jest wcale aż taki stary. Robert Lewandowski jest nie do zatrzymania. To jest niemożliwe, że ja trzy zero z Brazylią pykam. A może to ja, a może to, a może to po prostu ja wykrzesam sto procent tej reprezentacji? Może to nie za niski poziom trudności. <clears throat> Dobra, rozpoczynamy drugą połowę. Jakimś cudem Polska trzy do zera z Brazylią prowadzi. Mam wrażenie, że Brazylijczycy tutaj już marzą o tym, żeby nie, nie skończyło się jak z Niemcami w dwa tysiące czternastym, a my marzymy, żeby powtórzyć wynik naszych sąsiadów. Bo nie jesteśmy gorsi od przecież jakiegoś Niemca. Jak ja to robię? Szczęsny, jak struna się wyciągnął w tej bramce polskiej. Nie wiem, jakim cudem w ogóle do strzelenia bramki tam szansę miał Neymar. Znowu Szczęsny pilnował. Richarlison. Forma jak w Tottenhamie. Ups, pięknie Szczęsny. Co to, co on robi? Ups. Dobra, faulu delikwenta. To nawet nie był faul. Widać tutaj <laughs> umiejętności. Po prostu. To nawet nie był faul. Nawet kiedy chciałem, żeby on go skrzywdził, to i tak tego nie zrobił. To był czysty skill. Może ja jestem po prostu za dobry na te, na tę grę. A może to jest za po prostu za mały poziom trudności. W ciągu dwóch meczy strzeliłem dziesięć bramek. Nie! Nie ja! Polska! Jeszcze zarabiał pięć zero, to zrozumiałe, ale z Brazylią? Coś tu jest nie tak. Kończymy to spotkanie. Jakimś prawem padło tu aż pięć bramek i to tylko po jednej stronie. Kolejnym hat-trickiem popisał się Robercik. No jak byk jest klasa. Ostatni mecz tej grupy. Wiemy, że Polska wyjdzie z tej grupy. Pytanie tylko, którego miejsca. Właściwie to niby nie wiadomo, ale wiadomo. Dania musi wygrać, jeżeli chce wyjść z grupy. Strzela i on. Jaka interwencja! Jeden do jednego. Dania wyrównuje. Ta piłka, ta piłka się im klei w nogach. Nie wiem, co ja mam, nie wiem, co ja mam w ogóle zrobić.
Szczęsny pięknie broni. Przerwa. Wrażenia po pierwszej połowie są takie, że... <laughs> Arabia z Brazylią jeden jeden. Um. <clears throat> Albo... No i tyle. Zmian. Fantastycznie Jacob Kiwior. Jaj, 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 jaj. Tottenham właśnie strzelił bramkę z Liverpoolem. Jak, jak oni grają dobrze w piłkę, to to jest już... To to jest już tragedia. No nie wyłącznie, nie, nie markizuj mnie tu, alarmie. Jaki Kiwior mnie interwencję tutaj właśnie zalicza. Naprawdę miazga. Fantastycznie znaleziony Piotr Zieliński. I ten również fantastycznie znajduje drogę do siatki. Jest dwa do jednego. Ja. Koniec. Wygrywamy tę grupę, proszę państwa. Ugh. Polska Walia. Aż smarknąłem nosa. Fantastycznie. Jakub Kiwior, jak zwykle inform. Kiedy trzeba grać, to gra. Ach, łanie, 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 łanie. O, za dużo miejsca. Dobra, spokojnie. Kurwa! Pięknie. Dobrze, Jakub Kiwior. Musimy się obudzić, panowie, bo to był fatalny początek meczu z naszej strony. To jest najgorzej rozgrywany mecz. Ja myślałem, że mecz z Danią to był po prostu moment słabości. Że to było bardziej po prostu takie, że no, pewne wejście już z grupy, no to po prostu takie uspokojenie. To nie był faul. Bardzo ładnie Jan Bednarek. <clears throat> Co się wydarzyło? Kurw. Nie będę się poddawał. Dobra. Ach, kur... Walczymy do końca. Noc, noc jeszcze młoda. Spalony. Łap to, Szczęsny. No jak? Jak to obronił jakiś kurwa walijski Szczęsny? Yes. No dobra, ładnie Szymański. Dobra.
Fantastycznie Sebastian Szymański, no po prostu palce lizać. Cyk, klata, srubudubu. Wiedziałem, żeby się nie poddawać. Czemu sędzia jest z babą? Do garu. No nie, no. No niestety do przerwy to my jesteśmy drużyną przegrywającą. A tak dobrze było. Całą fazę grupową dominowaliśmy nad każdym, a teraz nagle jakaś pizda się dzieje. Co się dzieje, chłopaki? To jest czas, kiedy wy robicie pogrom. Nie tracimy żadnej bramki, strzelamy cztery. Dwie wystarczą. Wystarczą dwie strzelone bramki. Bardzo ładnie rozgrywany. Ale coś to było za po prostu powolne zdobycie piłki, to mnie aż głowa boli. Ależ wy kurwa się nie, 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 nie. Nie ma was tu, panowie, nie ma was tu. Nara chuj, na pałę dośrodkowanie, co mi szkodzi. Nie mogę przegrać z Walią. No co ty robisz, Szurkowski, pacanie? Tak jest! Sebastian Szymański! Dwoiłem się i troiłem, w końcu się udało. Dawaj, dawaj, dawaj. Proszę! Powiedz, że to nie był spalony. Jest! To, to jest Zieliński? W ogóle nie wygląda jak Zieliński. To jest trzy do dwóch, obróciliśmy kota ogonem. Przebudziliśmy się z tragedii, jaka była w całym tym meczu. Jeszcze możemy dobić rywala. Możemy już totalnie złamać mu serce. Sebastian Szymański z hat-trickiem! To jest koniec meczu. To jest koniec meczu. cztery do dwóch, jedziemy do ćwierćfinału. I koniec. Jesteśmy w ćwierćfinale. Jasny gwint, jaki to był trudny mecz. Uff. Naszym rywalem Belgia. Okej.
Zawsze można ponegocjować. Dwie stówy.
Powiedziałem cztery.
No to może trzy.
A może cztery?
Wypierdalaj.
Dobra, jazda. <clears throat> Mhm. Mhm, dobre. Mój Seba Mobil sprowadzony. A, przepraszam, to jest Frankowski. O Boże, jak tam go spenetrował. Ugh. Mhm. No. No. <laughs> Uff. Kurwa! Co tam? Ugh.
Ugh. Co jest? No ja co? A, okej, nieważne. Bueno. Kurwa! Cash. Uuu. Kurwa. Mm-mm. Uuu. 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 O. Usuń to, bo jak nie, to nie zapłacę ci za montaż. I tak ci nie zapłacę. O nie, czy to było... Cze... Czerwo... Nie, co ty? Boż. Nice. Finito. Mundial jest nasz. Ingolond? Ingolond?
Riding round in a Rover. If I see ops and it's over.
Czy ja dobrze widzę? Phillips jest kapitanem <laughs> reprezentacji Anglii? Okej, rozpoczynamy półfinał. Mecz o finał, mecz o awans, mecz o top dwa, mecz o medal. <laughs> Ha, Kalvin Phillips, śmieć. Zabrany głos. Jest jak kobieta. Ciekawostka. Wiecie, że w Anglii jest yy, najwięcej, największa liczba pedofilii sportowców? Bo wiele sytuacji w... Pięknie Szczęsny. Było wiele sytuacji w e, angielskiej lidze, w Premier League, że znany, prosperujący, dobry piłkarz okazywał się być pedofilem. E, na przykład... Co jest? Jak do tego doszło? Ale Declan Rice strzelił, dobra. Ziomek z Arsenalu to mu to akurat, to akurat zaakceptuję, nie? No chłopaki, trzeba się obudzić, bo tutaj Anglicy robią nam niezły English breakfast. Tak jest, Piotruś! Matty Cash! On wie, jak się...
A! Ale się uderzyłem. Kontuzja. Zamiana. Nie mogę grać. Zapierdalaj! No nie. Kamiński ma kontuzję. Mhm. No co? Zatrzymujesz mecz? Pizdo głupia, jak robię kontratak. Czekaj, Sterling, bo mnie usta swędzą, muszę się podrapać. O, dobra, dzięki. Do Lewandowskiego. Lewus. Robin. Ależ to złapał! Matty Cash! Nie, jak to broni, kurwa, Pickford w Evertonie tak nie broni. Noż, kurwa. Nie wierzę w to. Fantastycznie. No czy to jest... Chyba sobie ze mnie kpisz. Czysto w piłkę. V A R. Najpierw było w piłkę. Widać ewidentnie było najpierw w piłkę. Pada to. No najpierw cyknął kolankiem piłkę, potem poszła reszta cialska. Kurwa jebana. Aha. Jezus, no nie wiesz, jak to się dzieje. No kurwa. No przecież w piłkę dotknął, ty szma... Podaj koledze. Tak? Aha. Jest! Boże, jest! trzy do trzech. Boże, co za mecz. To jest mecz turnieju, ludzie, ale kurwa jest niesamowicie wkurzający. Bo to my powinniśmy wygrywać, bo my jesteśmy Polska, a oni są jacyś nie, nie, nie oni są jacyś Anglicy. Widzieliście ich śniadania? Przecież to jest tragedia. No przecież było puste pole, bym poszedł strzelić bramkę, a wy kurwy. Zobaczmy, jak wygląda mi tutaj składzik. Trzeba to przemyśleć. I tyle ze zmian. Zaskoczymy wszystkich tą formacją, ale tak będzie. Milik, błagam, to jest twój mecz życia. Kurwa, co on robi, że on tak... Co jest? Jordan Pickford też widzę mecz życia. Milik, tak! Arkadiusz Milik! O, to ja mam korsarze jeszcze, nie skończyłem je. Jaka pewna. Brytole. Pfu. To już się czuję, jakbym był w finale. W sensie ten mecz się czuję, jakby był w finał. To jest najtrudniejszy mecz ze wszystkich, a tutaj wziąłem wyzione ducha. No zabił mnie. No i tak, kurwa, sędzia, byli przecież sędziowie przeciwko mnie. Zabij tego bambusa. <laughs> Jednak jesteś za stary trochę.
Kurwa, karny. Chyba że to jest rzut wolny. Dobra, mam <laughs> centymetry, centymetry. O Jezu, ostatnia minuta, nie no. Tak? Pierdol, no wypierdol, mocno, mocno. Tak, koniec. Koniec! Koniec! Finał jest nasz. I kto w finale? Błagam Serbia. Błagam Serbia w finale. No kto w finale? No pokaż mi kto w finale. A, szmato. Kto w finale? Proszę państwa, to jest mecz. Czemu cichy? To jest mecz, który zadecyduje o wszystkim. Najważniejszy mecz tego turnieju. Wielki finał dwóch bazowanych państw. Polska kontra Serbia. O ten puchar właśnie zawalczą Polacy i Serbowie. Rozpoczynamy wielki finał. Sensacyjny finał, bo kiedy widziałem, że Serbia, Brazylia, to raczej sądziłem, że będzie powtórka z meczu grupowego pomiędzy Polską a Brazylią. Wrong. I was wrong, skurwysyny. I was very wrong. Bardzo bazowany finał. Jeżeli przegram z Serbią, nie będę zły, ale będę rozczarowany. Uff. Dobrze, Szczęsny. Dobrze, lewy. To nie był lewy, to był Szymański. Gdzie jest Lewandowski? Nieważne. Kamiński! Nie wierzę, jakiś Dmitrowicz. Jakiś łysy. To jest Johnny Sins. Kiwior! Kiwior strzela w finale! Nie mogę krzyczeć, bo mi siostrzeniec śpi. Ale Kiwior, jeden zero Polska. Coraz bliżej sukcesu. Michał Probierz, oglądaj to. I ucz się od najlepszych. Nie, zamieszanie. Dobrze. Kasuj. Jezu. Dobrze. Zapierdalaj! Gdzie jest Lewandowski? O właśnie. Nie, to jest Szymański. Kurwa, ale żeśmy się zesrali teraz, panowie, wszyscy. Gdzie jest Lewandowski? Gdzie jest Lewandowski? Czego przypadkiem zdjąłem? No nie, no jest jak byk. Gdzie jest Lewandowski? Ani razu go nie widziałem w tym meczu. Schował się jak Haaland. Czemu ich jest czterech, a nas jest trzech? Chłopaki, o co chodzi? Pięknie Bednarek. Wow, chwila, ja sobie brałem korsarza do ręki, ale jak widać nawet tego nie mogę zrobić, bo Serbowie znowu mnie atakują. Czuję się, jakbym był Kosowem. Fantastycznie Cash. Fantastycznie Reus. Reus? Robert Lewandowski! Sukcesywny jeden korsarz. Draże korsarze. Kokosowe. Mniam. dwa zero.
Zabij go! Dobrze, Szczęsny. Nie panikuj, Szczęsny, ja wiem, że Serbowie są straszni. Nie bez powodu zostaliśmy nazwani murzynami Europy. Jak to obronił Dmitrowicz? Ty, aż muszę kolejnego korsarza ciupnąć do swojej łapki. Mhm, połowa się kończy. W taki oto sposób prowadzimy dwa do zera z Serbią w finale Mistrzostw Świata. Jest dobrze. Wnioski? Jesteśmy po prostu najlepsi. Druga połowa rozpoczęta. Troszeczkę kłamię. Karny. Nie ma. Zabij. Nie wydałem żadnego dźwięku na bramkę. Eee, zbyt łatwo, zbyt łatwo. Czemu Serbia jest taka słaba? No nie no, błagam, to jest finał. Tu musicie być najlepsi. O Jezu. Dobrze, Dmitrowicz. Czemu ja to powiedziałem, jakbym się cieszył z tego faktu? <laughs> Uuu. Ups. U ale rozpykali, ale Szczęsnego nie. Pa, nawet Szczęsny trochę sobie tu zrobi takie fiku miku pegacyki. Pa, cyk, ha, pa na to. Szczęsny bramkę strzeli zaraz. Ha, pa na to. Szczęsny zaraz strzeli bramkę. Ha, ha. Biegnij. Wojt, no, ups. Sweeper keeper. Nawet pustą bramkę nam strzelić nie możecie. Jakim cudem wy żeście... Spalony. Ha! Spalony. Nie ma nadziei, nie ma na was szacunku w ogóle. Pa, i teraz tiki taka. Pyk, pyk, piłka parzy. Cyk, cyk. C a, za gorąco już w nóżkę. Cyk, Matty Cash. Ja tu chcę tiki-takę zastosować. Chodźcie tu panowie, bo zaraz Mateuszowi się spali gotówka. Znaczy noga. To było tak fatalne. No jeszcze jedną sobie strzelił. No. Ogłaszam, że wykonałem cel, jaki obiecałem, że wykonam. Na samym początku tego filmu, na samym początku tego materiału. No widzicie, nawet Azjaci jacyś nam kibicowali, to już naprawdę nie, niewiarygodne. Zrobiłem to, co obiecałem. Polska jest najlepszą drużyną na ziemi. Jesteśmy lepsi niż wszyscy. Jesteśmy po prostu genialni. Zostaliśmy nagrodzeni po tych wszystkich latach wstydu, smutku i rozczarowania. A teraz ten pan Lewandowski, Robert Lewandowski, teraz on podnosi Puchar Świata
So you face it with a smile.
i,
There is no need to cry.
i cieszy się z kolegami.
For a child feels more than this.
Ja wam dziękuję za oglądanie. To był mega fajny turniej i widzimy się w następnym filmie.
Would you still call my name? And the month it all began, would you with a kiss?
Adios. Z Bogiem.
Have I tried to draw the veil? If I have, how could I fail? Did I feel?